Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Kuchenne Eksperymenty. Tych, którzy przyszli z kanału Ojca, witam ponownie. To jest majonez, który robiliśmy tam. Jeśli filmu nie widzieliście jeszcze, zapraszam do jego obejrzenia. To jest majonez robiony domowym sposobem. Link jest poniżej. Jeśli już macie majonez, chcecie wykonać jeden z lepszych, jak dla mnie to najlepszy, bo lepszych nie jadłem, e, sosów e, tatarskich lub sałatki tatarskiej, jak zwał, tak zwał. Zapraszam do oglądania filmu. Z czego ona się składa? Składać się będzie z cebulki. Akurat mamy dwie szalotki, duże. E, potrzebujemy mały słoiczek pieczarek marynowanych i mały słoiczek korniszonów. Najlepiej korniszony, oczywiście mogą też być e, konserwowe ogórki, tylko wiadomo, tutaj mamy więcej, e, no jakby to nazwać, no nie mamy nasionek, więc generalnie pokrojenie tego jest łatwiejsze, nie trzeba będzie tego jakoś specjalnie wyciskać, no i będziemy mieli równie dobry smak. E, co poza tym? Potrzebujemy oczywiście naszego wspaniałego majonezu, e, który samodzielnie zrobiliśmy. No i teraz trzeba to wszystko pokroić. E, rozpoczynamy od cebuli. Ok, teraz trzeba to wszystko pociąć na malutkie kawałeczki. E, naprawdę, to musicie zrobić bardzo dokładnie, bo im mniejsze kawałki w tym sosie, tym smaczniejszy, tym szybciej się, jakby to mówiąc, przegryzie i będzie można go szybciej konsumować. Generalnie taki sos najlepszy jest po około jednym dniu e, biwakowania e, <laughs> w lodówce. Wtedy już rzeczywiście ma wszystkie swoje walory smakowe i można go już konsumować. No, u mnie jest akurat trudno, żeby tego doczekać, więc ja już rozpoczynam <laughs> konsumpcję, jak tylko zostaje gotowy i jest zrobiony. Ale no cóż, ja już taki jestem. W gorącej wodzie kąpany. Cebulę kroimy na malutkie kawałeczki, na drobniutkie. Oczywiście nie będę całego procesu Wam pokazywał, bo znowu mi zarzucicie, że film trwa dwadzieścia minut, to można zrobić pięć, więc postaram się, aby to pięć minut trwało. Więc kroję wszystkie składniki i widzimy się za moment. Ok. <laughs> Jak widzicie, już jest pokrojona. Trochę mi się połakało. Jest bardzo drobno pokrojona. Tak najlepiej jakby była. Wtedy ten sos będzie ładnie wyglądał. No jak już mówiłem wcześniej, składniki się lepiej wymieszają, mam myśli smaki. Dobrze. Teraz taka sugestia. Marynowane pieczarki, jak i ogórki, no, mogą być nasiąknięte.
Płynami, octem. Nie chcemy tego wrzucać tutaj w takiej ilości, żeby to nam pływało, więc po pokrojeniu tego na, też na malutkie kawałeczki odłóżcie sobie do osobnej miseczki, tak żeby to wziąć i wycisnąć z nadmiaru tego płynu i wtedy dopiero przełożyć do miski, w której będziecie mieli tą finalną wersję e, sałatki, sosu. Kroimy kolejne składniki. Widzimy się za moment. Pieczarki już pokroiłem, czy tam posiekałem na małe kawałki. Jak mówiłem, im mniejsze, tym lepsze, ale nie róbcie z tego popiołu nie wiadomo jakiego, że nie będzie kawałków. Małe kawałeczki będą jak najbardziej ok. Dobrze, teraz przerzucamy tą resztę do miski. I zanim nam to trafi do głównej, weźmy to w rękę, lekko wciśnijmy tą wodę, czy tam płyn, który się w nich znajduje. Zawsze coś tam wycieknie. Dzięki temu nasza sałatka będzie taka sałatka, sos, sałatka. Jak zwał, tak zwał. Nie spływające z kanapek. Dobra, jeszcze trochę tego zostało. Zaraz kroimy ogórki. No i prawie będziemy mieli gotową sałatkę sosową, <laughs> sałatkę sos. <laughs> Widzimy się za moment. Jak widzicie, praca fizyczna została już wykonana. Może nie jest jakoś nie wiadomo jak drobno pokrojona. Dlaczego sugeruję, żebyście używali korniszony? <laughs> One są malutkie. Więc jeśli weźmiecie korniszonkę, przekroicie go na cztery części, to wyjdą wam malutkie kosteczki. O wiele łatwiej jest coś takiego pokroić niż e, ogórki konserwowe, które są duże, mają dużo nasion. No akurat tutaj patrząc na to, to nie ma prawie w ogóle tego dodatkowego sosu, ale możecie sobie docisnąć, coś tam zawsze skapnie dodatkowo. No jednak leci. Wrzucacie do głównej miski. Odsączamy, odsączamy. No, jakbyście tego nie zrobili, to ten płyn byłby w waszym sosie, czy tam w waszej sałatce, jak to nazwiecie. Dla mnie to jest sos tatarski, sałatka tatarska, jak zwał, tak zwał, jest naprawdę wyśmienita. Dobrze. Mamy wszystko już tutaj wrzucone. Jak mówiłem wcześniej, powinno się to przegryźć, przynajmniej od razu spróbować, możecie od razu próbować, nie ma najmniej. Po pewnym czasie smak nabiera, smaku nabiera więcej przegryzie z majonezem. Majonezem którym? Na naszej własnej roboty. Nie widzieliście go? Uciekajcie na Film, w jaki sposób go wykonać. E, ile majonezu dajemy do tego? Powiem tak, na oko. Generalnie nie mogę wam powiedzieć, że dajecie jedną łyżkę, dwie łyżki, w zależności od tego, ile macie składników. Ja tutaj użyłem jeden mały słoiczek korniszonków i jeden mały słoiczek e, marynowanych pieczarek oraz dwie cebule, jakiejś średniej wielkości szalotki, więc robicie to na oko. Dodajecie majonezu po jednej łyżce i patrzycie, jak to wygląda. No to jest jeszcze za mało, trzeba tutaj jeszcze dodać majonezu zdecydowanie. To nie może być takie. Dodajemy jeszcze trzecią łyżkę. Zabraknie na sałatkę warzywną. Najwyżej dorobimy <laughs> jeszcze. O, teraz już zaczyna wyglądać to w miarę w miarę. Jeśli to jest równomiernie pokryte, to powinno być już ok. Jeśli ktoś potrzebuje, może sobie dosolić. Patrząc, że tutaj mamy marynowane e, warzywa, to, to już samo w sobie jest dość aromatyczne. Plus dodatkowo nie pożałowałem soli do tego majonezu, więc on też jest dość aromatyczny, ma też pieprz. O, tak to wygląda, moi drodzy. Jak dla mnie to jest pycha. Jak dla Was, jeśli lubicie marynowane pieczarki, ogórki konserwowe, cebulkę, połączcie te składniki, naprawdę bardzo, bardzo polecam. Będą wyśmienitym dodatkiem do mięs, do wszystkiego, no może oprócz słodyczy, tak jak mówiłem wcześniej. Jeśli chcecie się dowiedzieć, jak zrobić majonez, link na dole. Pokażę Wam dokładnie, jak zrobić krok po kroku majonez domowej roboty. Z filmami na bieżąco wracamy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i tym samym życzę Wam wszystkiego dobrego, spokojnego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!